Słowo Biblia dosłownie oznacza z języka greckiego księgi. To jest liczba mnoga od słowa księga. Znamy, że są napisane pod natchnieniem Ducha Świętego, nie, nie, nie jest to zbiór przypadkowy. Natomiast skoro były spisywane przez różne osoby na przestrzeni kilku wieków, można zapytać, czy oprócz okładki coś jeszcze ich łączy, czy jest jakaś taka nić, która spina wszystkie księgi, jakaś myśl przewodnia. No oczywiście, że jest i nie jedna. I jedną, jedną z tych myśli, tych linii, która spina wszystkie księgi, oczywiście jest miłość Boga, która się objawia powoli, aż osiąga swój, swój szczyt w przyjściu Jezusa Chrystusa. Jest też wierność Boga, zbawienie. A dzisiaj w czytaniach słyszymy jeszcze o jednej ważnej nici, która te wszystkie księgi spina i całą historię zbawienia. I tą nicią jest przymierze. Słowo przymierze. My chyba prawie dzisiaj nie używamy tego słowa na określenie naszych stosunków, czy relacji, czy jakichś rzeczy w naszym życiu. Natomiast słowo hebrajskie berit, ono jako źródło określa różnego rodzaju umowy, porozumienia między, międzyludzkie i czy to w przestrzeni gospodarczej, czy osobistej, też berit to były takie no, porozumienia małżeńskie zawierane między dwoma osobami. Jest to dosyć szeroka kategoria z życia codziennego. Kiedy Pan Bóg chce zawrzeć przymierze z ludźmi, posługuje się tą kategorią, bo jest dla ludzi tamtych czasów znana. I ponieważ jest znana, też właśnie wykorzystuje jej elementy. Zatem na czym polega każda umowa? No, na tym, że jest jakieś, jakaś sprawa, co do której się zgadzają. Jedna strona się zobowiązuje do czegoś, druga strona się zobowiązuje i jest jakiś symboliczny akt zawarcia tej umowy. W narodzie żydowskim takim aktem e, przypieczętowania jakiejś umowy e, było przelanie krwi, przelanie krwi zwierzęcia. Brało się zwierzę, zabijało się go, e, rozcinało się na pół, kładziono te dwie połówki tak obok siebie i przechodzono pomiędzy. To był taki symboliczny gest zawarcia tej umowy między, między na przykład dwoma osobami.
Pan Bóg stosuje podobną metodę, bo jest dla człowieka znana. Otóż pierwsze, pierwsze takie przymierze, o nim słyszymy dzisiaj w pierwszym czytaniu, przymierze z Noem po potopie, kiedy Bóg po upadku ludzi zobaczył, że deprawacja sięgła już zenitu, że już nawet Pismo mówi, że Bóg pożałował, że w ogóle świat stworzył człowieka i zdecydował położyć kres temu wszystkiemu. wszystkiemu. I znamy tą historię, Noe buduje arkę, bo jest sprawiedliwy, tak jak dzisiaj też święty Piotr mówi, kilka dusz zostaje uratowanych razem ze zwierzętami, natomiast reszta ludzi, reszta ludzi ginie. I potem, jak potop ustał, Bóg zawiera przymierze, daje konkretne prawo, czyli czego ludzie mają się trzymać, a Bóg ze swojej strony się zobowiązuje, że już nie ześle takiego potopu, czyli też, do, że już nie będzie takiej zagłady. I jako symbol właśnie daje ludziom tęczę i też myślę, że wszyscy to dobrze pamiętamy, i mówi, że on spojrzy na tęczę i już przypomni sobie tę obietnicę. Oczywiście nie chodzi tu o to, że Bóg coś może zapomnieć i potrzebuje sobie przypominać, tylko to jest potrzebne dla człowieka, żeby widząc tęczę pamiętał, że Bóg się do tego zobowiązał i Bóg będzie wierny. Więc było w historii przymierze, przymierze z Noem, później będzie przymierze z Abrahamem, kiedy Bóg mu obieca potomstwo liczne jak piasek i pamiętamy, że tam ofiara wręcz prawie się dokonała na człowieku, bo Abraham miał zabić swojego syna, natomiast Bóg powstrzymał to zabicie i była, była zabita ta owieczka dana przez Boga. Następnie będzie to przymierze, można powiedzieć, kluczowe dla narodu izraelskiego, przymierze na górze Synaj, zawarte w osobie Mojżesza, który był reprezentantem całego ludu. Prawo, które Pan Bóg dał, te, to, do czego ludzie ma, mieli się zobowiązywa-, zobowiązywać, to było, są dziesięć przykazań, które dobrze znamy. Następnie będzie jeszcze przymierze też z Dawidem, przymierze błogosławieństw. Więc Pan Bóg stopniowo prowadził ludzi, ale te nowe, nowe przymierza pojawi-, pojawiały się nie tylko po to, żeby Pan Bóg lepiej wyraził swoją wolę, bo nie dał od razu wszystkich wymagań człowiekowi, nie objawił wszystkiego, co by oczekiwał, żeby z tego upadku człowieka podźwignąć, ale też dlatego się pojawiały te nowe przymierza, bo poprzednie nie zostały zrealizowane przez człowieka. Człowiek okazywał się niewierny i Bóg mówił: dobrze, z tamtą umową już koniec, zawieramy nową. To jest ja do czego się zobowiązuję, wy zobowiązujecie się do tego. Tak opisuje to Pismo Święte. Takie są dzieje historii zbawienia. Natomiast już W momencie, kiedy naród izraelski był na tyle niewierny przymierzu z Panem Bogiem, tej umowie zawartej z Nim przy górze Synaj, że doznał kary właśnie niewoli egipskiej, uprowadzenia, została świątynia zniszczona, utracił ziemię, którą Bóg jej obiecał. Pan Bóg już zapowiada nowe przymierze, wieczne, które nie trzeba będzie ponawiać wielokrotnie. Przymierze, które będzie trwać na wieki. I znamy, że tym przymierzem, które Bóg zawiera i tym barankiem, który przelewa swoją krew na znak tego przymierza, jest Jezus Chrystus. W Jego osobie Bóg to nowe porozumienie z ludzkością przypieczętowuje. Dla nas to jest bardzo ważne, bo to jest szczyt wszystkiego. I widząc tą całą historię, jak Bóg wyprowadza człowieka do tego też celu, którym jest Jezus Chrystus i więź z Nim, widzimy też, do czego Bóg nas zaprasza. Natomiast w czym, w czym jest klucz tego nowego przymierza, tego wiecznego przymierza, które Bóg zawarł w osobie Jezusa Chrystusa z ludzkością? Już powiedziałem, że Jezus sam przelewa krew, więc tym barankiem ofiarnym staje się On sam. Możemy zapytać się, jakie jest prawo, czego Bóg teraz wymaga od ludzi, tak jak wymagał poprzednio dziesięciu przykazań, od Abrahama też, od Noego też jeszcze czegoś innego. Czego Bóg wymaga teraz? Często mówimy, że Pan Jezus zostawił nam przykazanie miłości i nazywamy to, że to jest miłość Boga i miłość bliźniego. Niezupełnie to jest tak, bo w tych dwóch przykazaniach Jezus podsumowuje stare prawo, czyli wszystko, co było przed Nim. To jest, można powiedzieć, takie właśnie podsumowanie, podsumowanie prawa narodu izraelskiego. Jezus sprowadza to dla nas, którzy nie lubimy komplikacji, do jednej prostej zasady. Wyraża to w jednym zdaniu. Wyraża go w wieczerniku, kiedy w sposób bezkrwawy już tę ofiarę składa Ojcu Niebieskiemu. Jezus mówi: miłujcie się wzajemnie, tak jak ja was umiłowałem. To, czego Bóg oczekuje teraz od ludzi, żeby z Nim więź utrzymywać, jest tylko to zdanie. Miłujcie się wzajemnie, tak jak ja was umiłowałem. Zobaczcie, jak bardzo jest genialne. Trafia w sedno naszych relacji i też od razu podaje nam przykład, żebyśmy mogli zweryfikować, czy nam to się udaje, czy nie. Przykład w osobie Jezusa Chrystusa, bo widzimy, że On umiłował nas tak, aż do, do przelania swojej krwi. Umiłował nas również w tym, że uniżył się dla nas, zszedł do naszego poziomu, będąc Bogiem, stał się człowiekiem, poddał się tym naszym ograniczeniom.
My, kiedy pytamy się o naszą miłość właśnie wzajemną i chcemy sprawdzić, na ile ona do tego słowa dorasta, na ile jest prawdziwa, mamy zawsze ten przykład. Możemy przyłożyć do krzyża i popatrzeć, czy to jest trochę podobne do tego, co Jezus, co, czego Jezus dokonał. I to dotyczy miłości międzyludzkiej, relacji międzyludzkich i też relacji z Panem Bogiem. Czasami właśnie ta miłość do Boga też będzie wymagała przelania krwi i widzimy to w przykładach na przykład męczenników, że oni z miłości do Pana Boga przelali swoją krew, chociaż często mogli tego uniknąć, na przykład za, e, właśnie Boga, e, e, no, wyrzekając się, wyrzekając się Boga. Co dla nas jest, bracia i siostry, dzisiaj e, przejawem ogromnej miłości, szalonej miłości Pana Boga? Zobaczcie, że te przymierza, które były w czasie, w czasie, w tym etapie, kiedy naród izraelski był w centrum historii zbawienia, one były zawarte raz w historii i już nie były ponawiane. Wracano do nich, przypominano, że tak, trzeba tak się zachowywać, ale one później Pan Bóg mówił, no już w ogóle z tym nic nie robicie, musimy zawierać nowe przymierze. To przymierze, które Bóg zawarł w osobie Jezusa Chrystusa, można powiedzieć, ten moment zawarcia tego przymierza, moment tego przelania krwi trwa przez wieki, trwa nieustannie. I my, którzy wchodzimy w to porozumienie z Bogiem, wchodzimy w ten, zawieramy z Nim ten pakt, tą umowę, zgadzamy się na to, co nam proponuje, możemy niejako cały czas na nowo to przymierze zawierać. Bo w sakramentach, przede wszystkim we mszy świętej, mamy właśnie dostęp do tego momentu, kiedy Pan Jezus na krzyżu umiera, kiedy ta krew się przelewa, więc można powiedzieć, kiedy, mom- kiedy się wydarza ten moment zawarcia tego przymierza. Niezależnie od tego, jaka była nasza przyszłość, niezależnie od grzechów naszej młodości, jak mówi Pismo Święte, mogę przychodzić tutaj i to przymierze odnawiać. I Bóg nie pamięta mi już tego, co było wcześniej. Już nie będzie mi wyrzucał, że o, zawarliśmy przymierze ileś tam lat temu i, i byłeś tyle lat niewierny. Bóg zaczyna ze mną z czystej kartki. Nawet jeżeli po tej mszy świętej upadnę, mogę przyjść na mszę świętą jutro o siódmej rano i znów to przymierze odnowić. I Bóg spojrzy na mnie świeżym wzrokiem, nie pamiętając mi moich grzechów. To jest, bracia i siostry, naprawdę wielka nadzieja dla nas wszystkich i to jest wielka łaska Wielkiego Postu i tej niedzieli, że możemy dzisiaj zacząć wszystko od nowa. Możemy zacząć z czystej kartki razem z Jezusem Chrystusem. Ale zanim Jezus objawił to prawo, Miłujcie się wzajemnie, tak jak ja was umiłowałem. On oczywiście przygotowywał ludzi do tego, żebyśmy, żeby mogli to przyjąć. I o tym słyszymy dzisiaj w Ewangelii, kiedy Jezus rozpoczyna swoją działalność i jako od razu pierwsze, pierwsze zdanie, pierwsza, pierwsze hasło, które podaje, mówi: nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. I to jest to, bracia i siostry, co potrzebujemy zrobić, żeby dojść do tego momentu miłości wzajemnej na wzór Jezusa Chrystusa. Potrzebujemy nawrócenia i potrzebujemy prawdziwie uwierzyć w Ewangelię. Czym jest nawrócenie? Nawrócenie przede wszystkim jest zwróceniem się do Boga, można powiedzieć wołaniem do Niego. Panie Jezu, znajdź mnie. Panie Jezu, zaprowadź mnie do siebie. Daj mnie Ciebie odnaleźć, jeżeli Cię zagubiłem. I oprócz tego słownego wyrazu nawrócenia potrzebujemy jeszcze się zweryfikować, w jakim kierunku ja podążam. Nawrócenie to nie jest, jak czasami myślą, odwrócić się na sto osiemdziesiąt stopni i pójść w drugim kierunku. Nawrócenie to znaleźć ten kierunek, który jest Jezusowy. Być może idę pięć minut nie w tym kierunku, co, co Pan Jezus. No to nawrócenie jest właśnie do, jakby dociągnięcie do tego dokładnie, do, do tego kierunku, w którym idzie Jezus. Ta msza święta i czas Wielkiego Postu nam pomaga w tej refleksji, w tym zapytaniu się o to, gdzie kierują się moje ścieżki, czy ja idę za Jezusem, czy ja chcę iść za Jezusem. Jeżeli nie mogę siebie, sobie odpowiedzieć dokładnie na to pytanie, to też pytam Jezusa: Panie Jezu, jeżeli zboczyłem, jeżeli pobłądziłem, jeżeli błądzę już dawno, proszę nawróć mnie, skieruj mnie na Twoje ścieżki, na tory, które będą prowadziły do Ciebie. I druga rzecz to jest uwierzyć w Ewangelię. Uwierzyć w to, że to, co Jezus mówi, co podaje, naprawdę ma sens. Niezależnie od tego, jak ktoś do tego się odnosi, czy kto co na ten temat myśli, rozkochać się w tych słowach. Tak jak może macie list od kogoś wam bliskiego, który trzymacie gdzieś i, i czytacie co jakiś czas, rozkochać się w tych słowach, że w nich jest moje życie. Uwierzyć, że one mają sens i nawet jeżeli tak mało ludzi wierzy w, ich, wierzy w prawdę tych słów, to ja jednak chcę za nimi podążyć, uwierzyć Ewangelii, uwierzyć słowom Jezusa. Bóg dzisiaj przychodzi do nas, Jezus Chrystus, podczas, podczas tej mszy świętej pyta się, czy chcesz ze mną zawrzeć przymierze miłości? Czy chcesz miłować mnie, czy chcesz miłować innych i przez to osiągnąć życie wieczne? Czy chcesz się nawrócić też, może przyznać, że trochę zboczyłeś i pójść za mną? Czy chcesz uwierzyć całym sobą, całym swoim sercem w Ewangelię?